Mija dziesięć lat V A T-u unijnego w Polsce. Myślę, że to był okres dobry dla podatników. Znaczy uregulował pewne, pewne kwestie, które były wątpliwe na gruncie starych przepisów, a przede wszystkim dużo większą wagę władze skarbowe zaczęły przy, przywiązywać do jednej z fundamentalnych cech tego podatku, neutralności podatku. I myślę, że to wiele zmieniło w percepcji władz skarbowych i w percepcji podatników co do tego, czego mogą oczekiwać od organów podatkowych.
Nowadays, we have a hot topic is the digital economy, because we, we don't need any more physical presence to do business. Sometimes you can do business by a virtual, uh, presence. So it's the reason why we should maybe try to, to reflect on if our concepts are still valid. For example, the place of establishment. Do we need absolutely to have human and, and material resources? Economic activity, should we putting information on a cloud? Is it economic activity, yes or no? This is, from our point of view, the main issue to be addressed in the near future.
Odczuwalna jest niepełna harmonizacja vatowska i różnice między krajami występujące przy harmonizacji. W zasadzie brak harmonizacji w niektórych obszarach. Zdecydowanie to utrudnia myślenie, szerokie myślenie i planowanie podatkowe w grupie międzynarodowej.
Gdybyśmy ujednolicili stawkę, zlikwidowali część zwolnień, moglibyśmy z V A T-u osiągać dużo większe dochody, co byłoby dobre dla Polski, mimo że podatnicy niekoniecznie mogliby z tego powodu być zadowoleni. Gdyby ujednolicenie stawki połączyć z ulgami w, w picie, z obniżeniem stawek, zwiększeniem kwoty wolnej, mogłoby okazać się, że możemy zrobić reformę taką, na której najbiedniejsi nie ucierpieliby, a byłyby z tego pieniądze, dodatkowe pieniądze dla budżetu.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.